A teraz jesteśmy znacznie, znacznie wyżej, a wydaje mi się, że emocje są naprawdę podobne do tego momentu, gdy byliśmy tutaj w tym dołku. Chociaż no, wtedy nikt o krypto nie mówił i ludzie się śmiali, gdy mówiłem, że warto kupić. Ale jak wiecie, na rynku tylko mała część osób zostaje i daje sobie radę. Stąd aktualnie mamy tak, bardzo dynamiczny spadek, nowy lokalny dołek, media szaleją. Jest to właśnie ten oto ruch spadkowy, który jest częścią schematu strachu na rynku Bitcoina, czyli widzimy, że aktualne wydarzenia, które na rynku są, jeśli chodzi o ruch ceny, o medialny strach, były również poprzednio i były również poprzednio. Czyli tak patrząc na ten moment bardzo lokalnie, to co teraz się dzieje, to moim prywatnym zdaniem jest bardzo, bardzo podobne do tej sytuacji i również do tej sytuacji. Czyli krótkoterminowo uważam, że raczej jest to straszak. Stąd też cierpliwie czekam na powrót ceny do kolejnych wzrostów.